Cześć kochani, mówi do Was Dominika. Jak się macie? Czy wszyscy zdążyli posłuchać już mojego podcastu o Łodzi? Na wstępie chciałabym serdecznie podziękować osobom, które wysłały do mnie e-mail. Jeśli Filippo z Włoch, Michael z Australii i Antonia mnie słuchają, proszę zostawcie komentarz, będzie mi bardzo miło. Mam nadzieję, że nie przekręciłam Waszych imion. Na początku kilka kwestii organizacyjnych. Serdecznie dziękuję Wam za to, że mnie słuchacie. Podcast związany z nauką polskiego wyświetliło już 1000 osób. To super wynik. Bardzo mnie to cieszy. Słuchajcie, jeśli znacie kogoś, kto chce uczyć się polskiego, wyślijcie mu link do mojego kanału. Będę wdzięczna. Chcę, żeby posłuchało mnie jak najwięcej obcokrajowców. Kolejna informacja. Jeśli ktoś chce dostawać transkrypcję moich nagrań, proszę o wiadomość. Mój e-mail znajduje się na dole w opisie. Jeśli chodzi o sprawy organizacyjne, to już wszystko. Nie będę Was zanudzać. Sama nie lubię, jak ktoś przynudza. Moi drodzy, dzisiaj opowiem Wam troszeczkę o studiowaniu w Polsce, a szczególnie w Łodzi. Pewnie jesteście ciekawi, jak wyglądają studia w Polsce? A może mojego podcastu słucha ktoś, kto planuje przyjechać do Polski na studia? Po pierwsze, aby można było studiować, wcześniej trzeba zdać maturę. Matura to taki państwowy egzamin. Zdaje się go obligatoryjnie z języka polskiego, z matematyki i języka obcego, czyli na przykład angielskiego, hiszpańskiego, włoskiego. Ja zdawałam go akurat z języka rosyjskiego. Dodatkowo uczeń może wybrać inne przedmioty: historię, biologię, chemię. Wszystko zależy od tego, na jakie studia chce pójść. Jeśli osoba chce zostać lekarzem, to musi zdawać chemię i biologię. A jeśli chce być prawnikiem, musi zdawać najczęściej historię i wiedzę o społeczeństwie. W skrócie WOS. To taki przedmiot, na którym uczniowie uczą się o prawie, rodzinie, konfliktach międzynarodowych i innych kwestiach. To tak w wielkim uproszczeniu. No dobrze. Przykładowo, ja zdałam maturę i co dalej? Dalej matura otwiera mi drogę na studia. Często młody człowiek boi się studiów, ponieważ to nowy etap w jego życiu. Powiem Wam tak. Pierwszy rok na studiach na pewno jest trudny. Dlaczego? Otóż dlatego, że nikt Cię nie zmusza do pracy. Jak chcesz, to możesz się uczyć, a jak nie, to nie musisz. Wszystko zależy od Ciebie. Jeśli nie będziesz się uczyć, to możesz wylecieć ze studiów. To znaczy, że mogą Cię wykreślić z listy studentów. Słuchajcie, muszę zaznaczyć, że reguły oceniania zależą od uczelni i dobrej woli profesora. Generalnie jest tak, że student ma dwa podejścia bezpłatne. Czyli jak nie zda egzaminu, to może go poprawić. Jeśli nie zda za drugim razem, co wtedy? Czy wylatuje? Nie. Wtedy może zapłacić za kolejny termin egzaminu. Nie wiem, jak jest na innych uczelniach, ale na Uniwersytecie Łódzkim jeden dodatkowy egzamin kosztuje 500 zł. To dużo czy mało? Jak myślicie? No słuchajcie, wszystko zależy od tego, kto jakich ma rodziców. Czy są w stanie pomóc mu finansowo. Jednak ja myślę, że lepiej się raz dobrze nauczyć, a później mieć święty spokój.
Opowiem Wam jeszcze ciekawostkę. W Łodzi na Wydziale Prawa i Administracji są indeksy, czyli takie książeczki, w których profesorowie wpisują oceny. Te indeksy nie są na wszystkich uczelniach. Profesor może wpisać ocenę od dwójki do piątki. Tylko dwójka oznacza, że egzamin jest niezaliczony i trzeba pisać go jeszcze raz. No dobra, ale dość już o nauce, bo przecież nie samą nauką żyje człowiek. A czym jeszcze? Macie jakiś pomysł? Oczywiście imprezami. No jasne, studenci kochają imprezować. Jak imprezują studenci? Studenci imprezują oczywiście w akademikach, czyli w domach studenckich. Powiem Wam, że ja nie imprezowałam w akademiku, ponieważ od pierwszego roku studiów wynajmowałam mieszkanie. Na pewno taka impreza ma swój klimat. Jeśli ktoś woli bardziej imprezy, na których można potańczyć, głównie potańczyć, to proponuję wyjście na ulicę Piotrkowską w Łodzi, na której znajduje się dużo barów i klubów. Przykładowo klub Czekolada czy Lordis. Klub Czekolada organizuje różne wydarzenia zachęcające do brania udziału w imprezie. To znaczy, że na przykład panie do 22 wchodzą za free, czyli za darmo. Halo? Czy są tu jakieś dziewczyny? Dziewczyny, słyszycie mnie? Czy to nie świetna wiadomość? Porzućcie wszystko i przyjeżdżajcie do Łodzi. Co jeszcze mogą robić studenci? W Łodzi jest dużo ciekawych wydarzeń, na przykład Juwenalia, czyli event, który trwa kilka dni. Kończy się najczęściej koncertami znanych grup muzycznych. Studenci też mają możliwość brać udział w różnych programach edukacyjnych, na przykład Erasmus. To świetna możliwość, aby zobaczyć, jak wyglądają studia za granicą. Żałuję, że nie miałam okazji wziąć udziału w tym programie.
No dobrze, moi kochani, chyba na dzisiaj wystarczy. Dziękuję serdecznie wszystkim, którzy wysłuchali mnie do końca. Pamiętajcie, że możecie mnie posłuchać również za pomocą aplikacji Spotify i Anchor. Dzisiaj już kończę. Komu podobała się moja historyjka, proszę o łapkę w górę. Życzę miłego dnia. Pozdrawiam. Mówiła dla Was Dominika z Łodzi.